Siema, siema, to ja, i to ja, i to ja. I to ty przed monitorem. Oglądasz mnie. I... Co to było? Co to było? E. E. Aha. Czekajcie. Coś trzeba ogarnąć, to chyba to. Już? Już chyba się ogarnęło. To były małe problemy techniczne. Muszę się nie denerwować. Bo już wszystko chcę ze mną nagrywać. Już się cieszę. I dzisiaj miałem mówić o dramach. Co myślę o dramach? Powiem jedno, znaczy powiem dwa. Dramy to dla mnie jest takie coś jak wybicie się na kimś. Na przykład Gimperiator. Oni mają dramę, tak? Zobaczcie sobie na ich wyświetlenia. Przecież oni dostają tyle pieniędzy z tych wyświetleń. Nie tyle co ja, siedemdziesiąt centów za tysiąc wyświetleń, tylko oni dostają większe pieniądze, tak? I właśnie... O, no I właśnie dla mnie to jest... Dramy nie są po... <laughs> Aż nie mogę się wysłowić. Dramy są dla mnie po to, żeby się na kimś wybić, żeby mieć wyświetlenia i różne takie inne. Bo jak chcesz się z kimś pokłócić, to nie, nie robisz na ten temat filmiku jakiegoś durnego. Robisz normalnie, da, dajesz mu pysk. Py, pysk. Się spotykasz z nim, cześć on, cześć on, a do chcącej do załatwienia, bęk, nie ma typa. No, a nie, na YouTubach robisz to, a potem wszyscy, ło, Ator i Gimper mają dramę, ło. I wszyscy wchodzą w to. Na przykład, co ja chciałem powiedzieć, nawet nie wiem, co mam mówić, bo przecież kto normalnie robi dramę? Ja nigdy nie będę chciał robić dramy. Jak kiedyś będę miał problem z kimś, to podejdę do niego. Ziomuś, mam z tobą problem, już tak nie rób, masz pysk i po nim. A nie jakieś tam przypychanki. I ogólnie to jest kolejny odcinek TubeTycoon, tak? Jakby ktoś nie wiedział, gdy, jakby kolega twój się pytał, tak? Co to jest? A ty odpowiesz mu taki, taki wyprostowany TubeTycoon. I to już będzie postęp. Tylko że zagrajmy World of Glue. Daje mi mało wyświetleń. Ale to nie szkodzi. Mamy dużo pieniędzy. Zobaczmy, ile mam punktów. Trzy jest. Kup umiejętność. I o to mi chodziło, żeby potem tu wchodzić. I na przykład kupujemy wszystkie gry. Subway i te inne.
I on dzisiaj tak jakby... Gdzieś nie chciałem i z rodzica- rodzicami gdzieś oni gdzieś tam szli. I się nie chciało i zabrali router. I myśleli, że nie będę grał. Ja nie będę grał. Ja... Ja... Ja muszę grać. Bez tego się nie da żyć. Aż jem bananka. Dobra, idziemy lulać. O, już pieniążki się zmniejszyły. Kto chce ze mną? Mat Olech. Nie znam cię, typie, ale okej. Wybiję się na, cie, na tobie. Będę ci na plecy i zeskoczę z nich. Ten drama? I co się, i co teraz będzie? Gdzie napisałem tak. Ciekawe, czy będzie miało więcej wyświetleń. Zagrajmy Birdman. Asylum. To mi bardziej przypomina Assassina. I co? Drama ile ma się? Co się robi? Co się właśnie zrobiło? pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Gdybym ja tak miał na żywo, nie? To ja bym był w kosmosie. Mnie już byście nie zobaczyli. Ty, dum, dum. Ty się zapytasz, jak to byśmy cię nie zobaczyli? Nawet mnie zobaczyli, bym był na Hawajach. Łe, łe. Oby były takie duże pieniądze, nie? Patrz, szokolnit, ty siusiaku. Idziemy do bractwa. Siema, bracie. Aktywności słabe, w torbie sława. Szanse, ilości. Energii, doświadczenie. Energii może. Czy doświadczenie? Energii, doświadczenie. Doświadczenia. Będziemy mogli szybciej chyba. To chyba chodzi szybciej, że będziemy mieli te, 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 te. Dokładnie po spożyciu tej niebywałej mikstury czujesz, że możesz schłonąć wiedzę znacznie szybciej. Od teraz filmy będą nagradzane większą ilością punktów doświadczenia. O to chodzi, panowie i panie. Ciśniemy, ale najpierw idziemy spać. I jesteśmy bogaci. I kolejny jestem Jack. Siema, Jack. Fajnie, że jesteś Jackiem, a nie Jakiem. Yy, jestem raper. Co ja napisałem? Rap, raperem tutaj, a tu moje skarpetki. Skarpetki są zawsze spoko. Powtarzałem to od małego. Rapewem, rap, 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 nie, nawet sam nie umiem tego przeczytać. Nie no, spoko. Nagrałem sobie jeszcze jedną grę. Jo, ile wyświetleń, Andrzeju Złoty.
To możemy zakończyć. I mamy za mało energii. A to mi aż tak dużo nie daje tego doświadczenia, jak tam pisało. Ja muszę więcej takich stworzyć, żeby mieć więcej doświadczenia. Chłe, chłe. Zboczeńcy jedna. Ale czemu ja mam taki dziwny głos? Ja taki spokojny jestem, bo ja się wstydzę, no. No ja się wstydzę YouTube'ów. Tylko że ja lubię nagrywać, tylko że się wstydzę YouTube'ów, no. Mama mówiła, nie nagrywaj. A ja mówię, nagram. Mama mówi, okej. Ja takie, yeah. I tak się właśnie stało. I nagrajmy grę, to zakończmy. To też zakończmy. Co to się stało? U, się zesrałem. Znaczy, wiesz, o co chodzi. To kupmy. Kupujemy w MediaMarkcie. Nazwijmy to MediaMarkt, a nie Steam, tak. Aha, mam tylko trzy filmy. Spoko, Andrzeju. Okej. Niech ci będzie. I... Te gry mają mało wyświetleń, ale ja jak mam tak dużo pieniędzy w TubeTycoon, w TubeTycoon, to mniej nag nagrywam vlogów, bo ja wolę w TubeTycoon właśnie takie gry nagrać. I pół, pół. Nie, nie chciałem filmu, Andrzej. O, pół. Ile wydamy na grę? Full Life dwa. Ciekawe, czy chociaż z tych trzech może mamy. Hmm, sześćdziesiąt dolarów. Okej, zobaczymy, ile zarobimy z gry, z gier, o, z gier. Szukałem słowa, ale nie mogłem znaleźć, no Andrzej, no. No bo ja tu mam przyklejone naklejki piłkarzy i ja czytam i czasami i tak mi się mylą i wplątają mi się w słowa. Na przykład mam tak, Griezmanna, Danego, Ekdal, nawet nie znam kolesia i Nainggolan. Więc ma prawo mi się mylić, ma. O, kolejnych sezonów taka nagrać. Zaraz co nagramy taki. O, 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 słabe aktywności czasu chciałem, nie wcześniej aktywności, energii, doświadczenia, słabe ilości, proszę ilości. A ilości to nie było czasem, że więcej filmów mogłem? Od teraz jakaś wielka sława poleci twój film. A, ja nie chciałem tego. Ja nie chciałem. Mamo. O. Full Life dwa. I chcę zobaczyć, czy mi się zwróci po jednym odcinku. Bo tak to by było trochę, trochę fajnie, bym nie powiedział. Bym powiedział. Ale jakim długim nagle.
E, lota. No przelecisz się. I czterdzieści dwa. Tak. Dobra. Nagramy sobie tą grę, tą grę i tą grę. I pójdźmy tu, tu, aktywności, czasu, akty-, czasu publikacji. Ale mi się język myli. Łodzie, buzi, buzi, buzinko. Coraz droższe są te miksturki, ale mi się to podoba. O, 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 kolejny level będzie. Jest dobrze. I kolejny level, bang. Czekaj, chyba że jak się opublikuje, to przyjdzie level, czy nie? Bo już nie wiem. Nie, nie przyjdzie. Przykro mi się zrobiło. I zaraz, jak pójdziemy do tego bractwa, to wezmę, że yy, energii. I tak ciągle spać, spać, spać. W ogóle kiedyś jak grałem, jak jeszcze mieszkałem w Polsce, tak grałem w to, bo zauważyłem u Karolka, jak już mówiłem w pierwszym odcinku albo w drugim. No nie mogę. To właśnie mi się gra zbugowała. Miałem ileś tam tysięcy subów i wszystko nagle miałem na zero, wszystko pieniądze, nieskończoność wszystkiego miałem. Więc to było nawet spoko. O. Tagi se możemy nagrać. I to mi się podoba. E. Czekajcie, mogę już? Kurde. Róbcie szybciej te miksturki, Andrzeje. Małe. Pikuśne. Uuu, Andrzej, Andrzej, Andrzej. O, miałem dwa tysiące coś, a nagrałem tysiąc osiemset dwa. Nieźle, bo kupcom już przyszedł. Powiedział, Sampus, masz tu ode mnie w prezencie. A ja mówię, Andrzeju, dziękuję. I tak się właśnie zakończyło. Oho, ho. To ma najmniejszy hype. Więc to zakończmy. Dodajmy sobie nową grę. The Sims. O. Co to może być? Simsy? Nie wiem. Chyba Simsy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale szybko publikuję. O, i o to chodziło. Mogę iść do bractwa? No czemu nie? Andrzeje małe. Szybciej to robić. Już mogę? No nie. No jak ja im zaraz pierdzielę, to nie wstaną. Kto? Zagrajnik T V. Gdzieś widziałem ten kanał, ale nie wiem gdzie. Yy. Dobra. I tagi. Chodźcie tagi. Bęk. Nagrajmy grę. Bęk.
Ogólnie potrzebne mi więcej, więcej, więcej energii. No bo tak mało filmów robić. Później... Ile już nagrałem, że to drugi raz mi wyskoczyło. Może zrobię specjal, że to będzie jakiś godzinny odcinek. Mam akurat dużo miejsca, bo wszystko zmontowałem. Szybko tutaj. Albo nie, bo mi się zanudzicie jeszcze, Boże, co to by było? Filmiki były, były oglądane nawet nie jedną czwartą filmiku, nawet nie jedną piątą. O, i to mi się podoba. Ja sobie bananka. Tutaj oni ładnie pracują. Idziemy spać. Kolejni są? Boże. Bożeno. Aha. Coś bym zrobił. A to? Wieloosobowe. Dwa punkty. Nie. Kupione, kupione. Kupione. Co? Coś, a, codzienne vlogi. Niedostępne. Zakupiono. Intro kanału. Twoja marka jest bardzo ważna dla rozwoju kanału. Wstaw krótki filmik jako intro. Ale najpierw muszę zrobić to. Profesjonalne tło. I potem własne tagi. O, ho, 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 ho. Ile potrzebne tu jest? Dwa punkty. Ale może kupimy to i to i to. A to nie wiem. Otwa... Czy to jest dobre? Pra... Premiery gier. Spoko. Tu trzeba jeszcze dużo się rozwinąć. Dużo, dużo, dużo. Już mogę kupić? Mogę. Czasu aktywności, sławy nie. Yy, energii. Tak. I czterysta dolarów dupsko poszło. Ładnie mówiąc. Ładnie. No, bardzo ładnie. To ma najmniejszy hejt. I, I to nagramy jeszcze jedno. I zakończymy tą też grę. Trzy filmiki się nagrywają. Jest spoko! A jak jest spoko, to jest loko. A jak jest loko, to jest spoko. Więc ładnie. O, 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 ja tak mam. Co tak, tak masz, że mi zabiera suby? No, Naruciak jest dobry. Ja ty mi zabiorę sześćset osiem. A, Naruciak, dobra morda. Sobie kupmy jakąś grę. Tak sobie nagrajmy se. I potem będziemy musieli chyba iść spać, bo już chyba więcej nie damy rady nagrać. Jeszcze montujemy.
I na tym montowaniu chyba zakończymy ten mój odcinek. Mój. Ten o tu. Dobra. Jeszcze pójdziemy spać. O, jeszcze tagi mi wysłali. Nagle wszystko można, nie? Energii. Dobra. Znowu czterysta złotych wydaliśmy. Pięknie. No dobra, to ja już kończę. Marcin Marczyński. Na razie daję łapkę i cześć.
Yeah.